Dzień dobry, z tej strony jak zwykle Adrian i no kończymy w tym miejscu, co zaczynaliśmy. Odpalamy silnik, bierzemy to, home i pozwólcie, że będę kultywować z takiej kamery, bo wtedy szybciej będzie to szło. Bynajmniej tak według mnie. Tylko z tej kamery nie chodzą lusterka, to jest dziwne. I nie wiem, czy to jest sprawione tym, że ja mam taki niezbyt mocny komputer, czy tym, że już ta gra tak ma. No widać, że tutaj już fajna jest animacja ziemi. No ale na serio tak się o wiele lepiej kosi. Kosi. Kurde, ja zawsze mówię kosi na wszystko. I to wziąłem od mojego kuzyna. Bo on też tak mówił na wszystko, że kosi. Nawet jak nawoził, to mówił, że kosi. I ja chyba teraz zgapiłem to od niego tak z przyzwyczajenia. Go poprawiałem, a teraz sam siebie muszę poprawić. No, do czego to dochodzi? No myślałem, że będzie tam omijak, ale nie było, na szczęście. I też mam teraz więcej czasu, a więc zdążyłem się pobawić, jak zobaczycie w odcinku z Asfalta z dłuższymi trochę filmikami. I zdążyłem się pobawić z miniaturkami. Więc jest progres, tylko że no właśnie. Jest jeden kłopocik. No bo te miniaturki, no nie mam tyle czasu, żeby spędzić nad nimi na przykład 15 minut czy tam pół godziny i je dopracować nad materiałem, żeby gra była na przykład ciszej czy głośniej. I dlatego takie gameplaye Można zauważyć u mnie, że z asfaltu jest za głośno czy coś. Ja właśnie myślę, że z tego, co wrzucę teraz, będzie za głośno. Ściszyłem już o jeden ten głośność i zobaczę, jak będzie na następnym odcinku. Na razie tego nie testowałem, ale ściszyłem o jedno i myślę, że to da radę. Sprawdzi się. A tutaj już nam pole się zawęża do skończenia. Ale też te miniaturki to takie zrzuty tylko ekranu i takie, no nie tylko, że same się wcinały w gameplay, tylko takie, co nawiązują, czym będę na przykład jeździł, jak w asfalcie zrobiłem teraz, czym jeździłem. Nie szło tak trio zrobić trzech zdjęć, połączyć w jedno i trzech aut dać, a więc dam to, którym jeździłem ostatnio. I właśnie Farming to jest taka seria, gdzie ja lubię sobie pogadać, pogawędzić. No. Bo to jest taka spokojna gra. Ostatni odcinek z Farminga to też było gawędzenie lub pogadanki, czy coś takiego. Nie pamiętam już, jak to nazwałem. Jak widzicie, jest prawie że 20, jak to nagrywam. No zacząłem mniej więcej o 19:50. No i ja w takich kwadratach tutaj robię, bo najfajniej mi się tak robi. Przyjąłem taki styl i taki będę robił. Chyba że chcecie, żebym robił wzdłuż na przykład, to będę wzdłuż robił. Jeżeli wam tak nie pasuje i że nierealnie czy coś jest, jak tak robię kombajnem, to możecie napisać. Też możecie pisać, jak będą właśnie te problemy z dźwiękiem i jakiej gry podgłośnić, czy w farmingu będzie za głośno, czy za cicho, bo właśnie to jest problem, bo ja wstawiam i ja teraz mam na jeden głośność, to praktycznie nic nie słyszę, no nie? I ja dobrze słyszę, jak jest tak 3 na 3, 3 lub 4, czyli czterokrotnie lub trzykrotnie większa, no to jest różnica. Ale właśnie to jest problem, bo ja, to tak samo jak z wideo, no nie? Ja po prostu nagrywam w HD, ale jak widzicie z World of Tanks takie kolorki czy coś, no to straszne piksele są. Na przykład mój nick jest pikselowaty. I to już YouTube obrabia, nie ja, tylko po prostu YouTube już tak to robi i ja na to nie mam wpływu. Chyba że zmienię kolorek, to wtedy już będę miał, ale no to inni gracze, którzy są czerwoni. Chyba że ewentualnie po prostu będę grał bez XVM-a. Też jest rozwiązanie takie. No i na tym odcinku skończę kultywować, bo też chcieliście, żebym nagrał odcinek z farminga. To nagrałem z farminga i z asfalta. Właśnie też za chwilę muszę już kończyć granie, a więc nie wiem, czy w tym filmie będzie miniaturka. Jak tak, to taka wrzucona, no niestarannie. Taka na przykład z tym paskiem na dole. Taki po prostu zrzut ekranu. Coś w tym stylu. Mnie to plamka dręczy, ja ją za chwilę tutaj dziabnę. Kurde, a ja obniżyłem tutaj obciążnik teraz. Patrzcie. To się nazywa gleba, no nie? Ja nie wiem, czy ten obciążnik dotyka, czy nie. Jakbym wyszedł, pewnie bym się dowiedział, ale może tak będzie lepiej skręcał, nie wiem. I to jest też właśnie z tym dźwięk taki dziwny, z obrazem. The World of Tanks mój nick, jaki jest, taki jest rozmazany, no nie? W ogóle mam powtórki z tamtego patcha, bo moja dziewcina. Powiedziałem po ukraińsku, kurde. Dziewcina. Dziewcina. Nie no, moja dziewczyna po prostu nadesłała też mi parę powtóreczek. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, to ja mogę linka wrzucić najwyżej co do tej powtórki w opisie.
To też napiszcie, ej Adrian, wrzuć linka pod filmik, bo chcemy sami zobaczyć czy coś. Nie tylko tak na nagraniu, no to wtedy ja wam wstawię pod filmik i będzie dobrze. Będzie dobrze. Też jak w weekend, bo weekend dochodzi, jest 23, 20 prawie jak to nagrywamy, nie? I no właśnie, w weekend będą raczej też materiały bez dźwięku niestety, ale nie wiem, czy to czasami nie będzie ostatni weekend taki. Chyba że wrzucę po prostu jeden materiał, a resztę postaram się nagrać, nie wiem, tak wieczorem o 21 czy coś w ten deseń. Zobacz. No już na serio tutaj niewiele nam zostało. W ogóle modyfikacje też tam sobie różne pobieram, sprawdzam, testuję. No i parę tutaj mam modyfikacji. Co weekend pobieram nowe, bo cały czas są dodawane. No kurde, ta bateria mnie rozbraja. No w ogóle teraz nie wiem, czy nie będziecie mieli jaśniej ekranu. Chyba właśnie będziecie mieli. W ogóle te światło zgaszę, bo to było na potrzebę miniaturki do filmu. No i jak będę miał czas, to wrzucę taką lepszą miniaturkę, no nie? W sumie to jest prostokąt teraz, jak tak się patrzy, ale mniejsza większość.
No kurde, no już taki kawałek. Ale to jest takie coś, zawsze ja tak mam, no nie? No taki kawałek, ja myślę, kurde, bym to wziął na 2 razy czy 3, jakbym miał większy kultywator lub siewnik, no nie? Jak się je. A tym to muszę się męczyć jeszcze z 5 przejazdów co najmniej. Ale z farminga koniecznie muszę takie odcinki dwukrotne łączyć. Co prawda to się wysyła wtedy i renderuje, i o matko boska. No długo czasu to zajmuje, na przykład wtedy rano się prześle. Około 6 około lub 7. Bo to się renderuje, ale ja i tak muszę potwierdzić, zobaczyć. I sama się nie wyśle bez mojej zgody. Tej przyczepy jeszcze nie sprzątnąłem. Po prostu włączyłem zapis i przyszedłem sobie tu na pole i nagrywam. W ogóle też umyję tej robocie ciągnik, bo jest brudny. I to nie tak na żarty, tylko tak troszeczkę się ubrudził, no. Widać, że pracuję. Przepraszam też, że nierealnie gram, bo nie gram z pierwszej osoby, tylko z trzeciej. No ale na serio, ciężko tak robić kultywatorem. No takie jeżdżenie oczywiście po mapie to będzie z pierwszej osoby jak najbardziej. Ale no tutaj sianie, no to katorga na polu będzie. No kurde, i widzicie, ja bym to na takim większym trochę kultywatorem pociągnął na 2 razy, a tutaj mi zostanie jeszcze chudy paseczek. Widzicie? I jeszcze może tego paseczka na raz nie wezmę. Kurde, ale nie wiem czemu tak on tutaj bierze go. Na następną kultywację to tutaj weźmiemy innego agenta. Zobaczymy, czy tak samo będzie się zachowywać. Bo jak skręca do tyłu, to no przechyla go, tak jakoś skręca dziwnie. No nie tak jakby nie miał przyczepności na przednie koła.
V I G I V. Podniósł się kultywator, było czuć, jak przód poszedł do góry. A tutaj jest słońce, a więc tutaj schowamy, żeby... A kurde, mieliśmy umyć, to umyjemy, no nie od razu. Kurde, co ja zrobiłem? Wypuśćcie mnie. Ja nie mogę, te bugi w farmingu. Jak ja to lubię. Najciężej się właśnie takie myje, bo one się ciężko myją. To lub obciążnik, no nie, to najciężej się myje. W ogóle obciążniki ja myślę, że są jakieś zbagowane, że tak się trudno je myje. Jak widać jeszcze tutaj ten bociek, tamten już jest czysty praktycznie. Tak, tu jest czysto, nie? No, tutaj jeszcze trochę brudu. Tutaj jeszcze. Silnik tutaj i komora w ogóle. Tutaj, tu. I właśnie, patrzcie. Widzicie, co tak znika etapami? <clears throat> To już jest rdza tam. Przód, tutaj błak. No i praktycznie czysty. Co to jest za naklejka? Diesel. Ile? 5, 6 albo 8 na 10 mg, do 10 mg. Lel. Jakaś mieszanka czy coś? Paliwa, nie wiem. Nie znam się. Dobra, nie no, tutaj zaparkujemy. Tutaj też nie ma słońca. Ojoj! O kurde, lakier do wymiany będzie. No niestety. A nie, to tylko beczka, więc to tam. Beczka może być.
Piczka może być. I tutaj o tak, gasimy silniczek. No, perfect, magnifique. <clears throat> A więc ja na dzisiaj się z wami żegnam. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. I na razie po prostu.